Jan Brzechwa na straganie. Na straganie w dzień targowy takie słyszy się rozmowy: Może pan się o mnie oprze, tak pan więdnie, panie Koprze. Cóż się dziwić, mój szczypiorku? Leże tutaj już od wtorku. Na to rzecze kalarepka. Spójrz na rzepę, ta jest krzepka. Groch po brzuszku rzepę klepie, jak tam rzepo coraz lepiej? Dzięki, dzięki, panie grochu, jakoś żyje się po trochu. Lecz pietruszka z nią jest gorzej. Blada, chuda, spać nie może. O tu feler, westchnął seler. Burak stroni od cebuli, A cebula doń się czuli. Mój buraku, mój czerwony, Nie chciałbyś takiej żony? Burak tylko nos zatyka, Niech no pani prędzej zmyka. Ja chcę żonę mieć buraczą, bo przy pani wszyscy płaczą. O tu feller, westchnął seller. Naraz słychać głos fasoli Gdzie się pani tu gramoli? Nie bądź dla mnie taka wielka, odpowiada jej brukselka. Widzieliście jaka krewka? Zaperzyła się marchewka. Niech rozsądzi nas kapusta. Co kapusta? Głowa pusta? A kapusta rzecze smutnie. Moi drodzy, po co kłótnie? Po co wasze sfary głupie? Wnet i tak zginiemy w zupie. A feller westchnął no seler.